Cześć, witajcie. Dzisiaj do pokazania Wam mam coś innego aniżeli krypto, mianowicie wykres gazu naturalnego i pokażę Wam, jak moją strategię, którą stosuję na rynkach krypto, można również stosować i na rynkach tradycyjnych, w tym wypadku wspomniany gaz. Czemu akurat on? Po prostu pojawił mi się na nim całkiem fajny setup w tym tygodniu, więc myślałem, że i udało mi się go dobrze zagrać, więc stwierdziłem, że pokażę Wam dzisiaj też, że również i na rynkach tradycyjnych zastosowania metodologii Smart Money Concept również ma swoje zastosowanie. Więc dobra, zaczynamy od wykresu tygodniowego. Pierwsze, co rzuca mi się w oczy, to <laughs> ta mega zwała, którą mieliśmy od sierpnia. Gaz zleciał o 78%. No jak na towar to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Wykres wygląda jak jakiś martwy shitcoin. A natomiast co mi to daje do myślenia, to to, że czas na najlepszego shorta już minął. Dodatkowo jak popatrzę sobie na lewą część wykresu, no to można zobaczyć sobie tutaj, że cena faktycznie po tym dużym zjeździe udało się gdzieś znaleźć w końcu jej support. A oczywiście nie oznacza to, że on dalej nie może zostać gdzieś przebity i osiągnąć nowego dna, no aczkolwiek raczej bym się tego nie spodziewał. Tak więc ogólnie można by było powiedzieć, że taki bias intuicyjny mój byłby już taki, żeby tych shortów nie szukać, tylko raczej starać się szukać longów. Więc to jest tak na poziomie jeszcze dosyć filozoficznym. Natomiast na poziomie analizy technicznej postaramy się to uzasadnić zdecydowanie lepiej. Co zaznaczę sobie w pierwszej kolejności, to ten obszar jako weekly high. Dajmy go sobie na żółto oraz nasz weekly low. Więc to jest nasza struktura na poziomie interwału tygodniowego. Struktura jest ogólnie najważniejsza i to jest rzecz, którą uważam każdy trader szanujący się <laughs> powinien mieć wykute na absolutną blaszkę, więc zobaczymy, że cena spadała. Lower low, lower high, lower low i teraz nie utworzyliśmy nowego dołka, więc dopóki nie przebijemy tego weekly high, to nasza zewnętrzna struktura w zasadzie cały czas jest bearish. Natomiast czego można się było doszukać tutaj w tym miejscu, to przebicia lokalnej struktury.
Market structure break sobie zaznaczmy od tego miejsca MSB. Więc mieliśmy spadek, czyli high, low, high, tak? Przebicie tego szczytu spowodowało nam złamanie struktury lokalnej. Wyprowadźmy to sobie naprzód, żebyśmy widzieli. Przesuń na pierwszy plan. Świetnie. No więc teraz ten market structure break na tygodniówce wskazuje nam, że jest możliwa kontynuacja tego trendu. Tak też się oczywiście tutaj stało, więc może, nie wiem, dajmy sobie w ogóle odtwarzanie gdzieś tutaj, dajmy na to i zobaczymy, jak na odtwarzaniu nam sobie to pójdzie. Więc skoro mamy teraz przypuszczenia co do tego, że możemy się znaleźć w lokalnym uptrendzie, zaznaczmy sobie cały ten obszar jako obszar popytowy, czyli jest to bullish order block. Ostatnia świeca w dół, która spowodowała market structure break i cały ruch do góry. A zaznaczmy sobie to może kolorem nieco bardziej przezroczystym, bo zaraz nam się tutaj narobi bałagan. W każdym razie, a jeżeli założenie nasze by było takie, że już tutaj longujemy w ciemno z targetem weekly high, no to nasz risk reward ratio jest dosyć ponure, mianowicie mówimy tutaj o 2,11, to jest teoretycznie nasza pozycja, w którą moglibyśmy tutaj wejść. Oczywiście ja takich pozycji nie preferuję, lubię wchodzić na niższych timeframe'ach, żeby ten stop jak najbardziej zawęzić i zmaksymalizować naszą szansę na wygraną. Natomiast jeszcze raz, jak sobie go zaznaczę tutaj, to wiecie, nie fakt, że ten weekly high zostanie tutaj osiągnięty, bo po drodze na niższych timeframe'ach tam będziemy mieli jeszcze więcej przeszkód, a w zasadzie bearish order block jest tutaj ogromny a u góry, czyli ostatnia świeczka w górę, która spowodowała ruch w dół. Tak więc nagle może się okazać, że w zasadzie ta cena gdzieś tam się zatrzyma niżej i w zasadzie ten nasz risk reward robi się już fatalny. To oczywiście w kontekście tego trade'a z potencjalnymi tymi obszarami, ponieważ ogólnie sam gaz naturalny, na co warto zwrócić jeszcze uwagę, cechuje się bardzo dużą dywergencją na interwale tygodniowym. To również jest dobra wskazówka co do tego, że możemy mieć, że to jest dobry sygnał rewersalu, który może nam jasno wskazać o tym, że faktycznie na tym wyższym timeframe'ie to odbicie będziemy mieli. Co więcej, jak zobaczycie, no mieliśmy tutaj jeden wielki zjazd w dół. Jest to swego rodzaju nieefektywność rynkowa. Już tutaj na wykresie tygodniowym występują FVG, czyli Fair Value Gap, czyli to są sytuacje, w której cena po prostu zbyt szybko przelatuje Nie ma żadnej większej konsolidacji i po prostu to jest tak zwana nieefektywność rynku. Więc takie nieefektywności mają to do siebie, że lubią być wypełniane z czasem. Dlatego też na tygodniówce ten bias może być nasz taki, a nie inny, że faktycznie ten FV, te braki, tą nieefektywność rynku, którą mieliśmy podczas tego zjazdu, że zostanie wypełniona, więc potencjalnie jakieś te wyższe poziomy za kilka miesięcy moglibyśmy, tych wyższych poziomów za kilka miesięcy moglibyśmy się tutaj spodziewać, tak? Czyli ogólnie to dopełnia nam obraz bullish biasu na interwale tygodniowym. Dobra, zamknijmy sobie to RSI i zmieńmy sobie teraz interwał na mniejszy. W moim przypadku jest to naturalnie 12 godzin. Prześledźmy sobie, co tutaj się zadziało z ceną. Jak zobaczycie, myślę, że dosyć, chyba że nawet za daleko poleciałem, sorry. Jeżeli oceniamy sobie strukturę rynku, czasami warto sobie przełączyć nawet na wykres liniowy i na wykresie liniowym na pewno najłatwiej będzie to Wam zauważyć, czy mamy do czynienia z uptrendem, czy z downtrendem. I tak tutaj mieliśmy cały czas downtrend, downtrend, czyli niższe dołki, niższe szczyty, lower low, lower high, lower low, lower high i tak dalej, i tak dalej, aż do pewnego momentu, mianowicie do tutaj tej sytuacji, tak? Bo jak zobaczycie, to ostatni ten szczyt, który tutaj był, to nam się coś tutaj zadziało. Nagle cena odwróciła i złamała nam tą strukturę. Jak wrócimy sobie na wykres świecowy, będziemy mogli zaznaczyć tego wicka od tej świecy górnej i zaznaczyć sobie właściwą świecę, która spowodowała nam ten market structure break. Więc ten market structure break, który tutaj mieliśmy, mówi nam o tym, że złamała nam się struktura i teraz ten trend z powrotem na interwale 12-godzinowym będzie, prawdopodobnie może nastąpić jego reversal, tak? Więc na reteście całego tego obszaru, który tutaj mamy, będziemy mogli doszukiwać się longów demand buy, tak? Więc to jest nasz obszar, w którym teoretycznie można kupować i co więcej, możemy sobie ustawić tutaj pozycję długą i już zawęzić nam troszkę zawęzić nam już ten stop. O targecie zaraz będziemy mówili, gdzie on będzie się tutaj potencjalnie znajdował, bo wyznaczę go sobie na troszeczkę niższym interwale czasowym. To znaczy dwunastka też tutaj zrobi robotę, bo w zasadzie mam tutaj wprost na myśli ostatnią tą świecę do góry, która spowodowała cały ten ruch w dół. Więc jest to nasz obszar podaży, obszar sell. Co więcej, trend linie to nie jest moja ulubiona rzecz, ale w momencie, kiedy sobie ją tutaj wyznaczymy mniej więcej w ten sposób, to również to będzie jakiś dodatkowy punkt spójności do tego, że rzeczywiście a ta cena może dojść do tego miejsca, w którym, no jak już widzimy, doszła, bo <laughs> niestety za szybko przeklikałem ten wykres godzinowy, 12-godzinowy. Ale zejdźmy sobie na godzinę i zobaczmy, co tutaj się zadziało. Więc w tym dużym obszarze, może sobie go jeszcze tutaj opiszmy, że to jest 12H bull OB. Dobra, więc to jest nasz 12H bull OB. Zejdźmy sobie na godzinę, czyli ponownie zagnieżdżamy obszar, w którym doszukujemy się rewersalu, w którym doszukujemy się tego, że nastąpi jakaś zmiana, zmiana trendu. Ponieważ przed chwilą jeszcze powiedzieliśmy sobie, że ok, na 12 wiemy, że już będziemy rośli, ale na wykresie 12-godzinowym w tym uptrendzie mamy też mini downtrendy. Tak jak właśnie w tym miejscu. Tak, tu mieliśmy lokalny taki mały downtrend. I lepiej to widać na wykresie godzinowym, gdzie nagle cena zrobiła market structure break i zaczęła nam lecieć w dół. Miejsce, w którym się odbiła, jest, myślę, takie dosyć zauważalne, czyli jest to z kolei nasz godzinny order block. 1H bull OB, tak? Rzeczywiście coś tutaj się, rzeczywiście cena się, coś tutaj znalazła support i zaczęło się coś dziać. SFP takiego prawdziwego tutaj nie było, jednakże jak już widzimy, że coś tutaj się zaczyna dziać z tą ceną, zejdźmy sobie na jeszcze niższy interwał czasowy. A tutaj znajdziemy co? Formację Quasimodo, czyli dół, który został, płynność z key low została ściągnięta, jak również i ten key low został odzyskany. Czyli to jest mniej więcej właśnie coś takiego. Key low, run the lows, reclaim. Nie? Więc to jest formacja Quasimodo. Ten cycek, który tutaj jest, to sobie ludzie różnie nazywają. Odchylenie, czyli z angielskiego deviation, whatever, tak? Czy ogólnie uwięzione shorty, czy cokolwiek. No, różne pojęcia występują na w zasadzie te same koncepty cały czas, więc tutaj ja nazywam to Quasimodo, inni jeszcze mówią na to over-under. Tak, więc mamy tutaj do czynienia z Quasimodem, więc Quasimodo również jest reversal patternem tak samo.
QM. Dobra, więc mamy tego Quasimodo. Ten Quasimodo również spowodował nam to, że mieliśmy tutaj market structure break, więc ten downtrend lokalny, który był na 15, no to już faktycznie tutaj został odwrócony. I moje entry było gdzieś bodajże tutaj, tak? Już nie <laughs> troszeczkę przegapiłem samo to wejście, kiedy po prostu zacząłem już wykres analizować, cena już trochę odbiła. No ale nie miałem do siebie za złe, że o Jezu, nie wszedłem dokładnie idealnie tutaj, to jest tam raptem parę punktów. Stop ustawiłem sobie tutaj poniżej tego Quasimoda naszego, bo target po prostu cały czas, ten wysoki target, który mieliśmy, to dokładnie w tym miejscu, tak, więc już srał pies to, że ja nie wszedłem tutaj dokładnie, bo i tak z tego miejsca dawało mi to trade'a na poziomie 5,8 R, more or less, tak? Ja sobie zaznaczyłem, że nawet dotąd 5,62, o dokładnie tyle miałem. A więc no jak widzicie, to już tutaj nawet na takim mniejszym obszarze dało nam trade z risk rewardem zdecydowanie lepszym niż jak na samym początku pokazywałem na tej tygodniówce, gdzie no w zasadzie nie wiadomo było, czego się spodziewać, tak? No dobra, więc no oczywiście trade nam się tutaj udał, o tym już doskonale wiemy. Natomiast wiemy również to, że cena no, nie porusza się nigdy bez przerwy w jednym kierunku góra-dół, tylko oczywiście się konsoliduje, ma swoje powroty i reakcje w wyznaczonych obszarach, więc w zasadzie ten supply block, który tutaj jest wyznaczony, on nie jest wyznaczony z dupy, tylko to jest rzeczywiście miejsce, w którym no, dalsze ordery sprzedaży, market makerzy mają dalsze swoje ordery sprzedaży do tego, żeby tą cenę gdzieś tam dalej jeszcze zdziabywać w dół. Bo to, że na tygodniówce wygląda to dobrze, jak już sobie ustaliliśmy, no to to jest jakaś jedna rzecz. Natomiast no nie jest to powiedziane, że ta cena na niższych interwałach czasowych, że nie będzie się jeszcze na przykład tutaj chwilę nam konsolidowała i dopiero wtedy wystrzeli gdzieś za parę miesięcy, tak? Jeżeli robimy trade'a w oparciu tylko i wyłącznie o interwał tygodniowy, no to też musimy dostosować swój okres oczekiwań czasowych co do tego, kiedy ten trade zostanie nam zrealizowany. Bo na tygodniówce, no tak jak sama nazwa wskazuje, tygodniami będziesz czekał na to, żeby ten trade po prostu ci się zrealizował. Dlatego my staramy się gdzieś tutaj wykorzystać z tych mniejszych timeframe'ów. Dla mnie są tak te timeframe'y pośrednie. Nie skalpuję na 5 minutach, bo musiałbym siedzieć przylepiony do ekranu cały dzień. Nie mam na to czasu, mam również inne obowiązki, więc tutaj analiza 12 z wejściem na 12 godzin z wejściem na godzinnym, ewentualnie 15-minutowym wykresie to jest to, co właśnie lubię. Więc dobra, doszliśmy tutaj do tego bearish order blocka i już wiemy, że to będzie potencjalny obszar, w którym prawdopodobnie nastąpi jakiś reversal. Jeżeli ten reversal będzie następował, to będzie to dla nas dobra okazja do shorta.
Czy w ciemno? Ponownie nie w ciemno, tak jak tutaj musieliśmy mieć oznaki bullish price action, tak samo tutaj musimy mieć oznaki bearish price action. Równie dobrze cena może się przez to przeciąć jak masło i jakby będzie po wszystkim. Nie wiem, co się stanie, nikt nie ma szklanej kuli, a jak ktoś wam mówi, że coś wie, że coś się stanie na 100%, to jest idiotą, więc proszę się takich ludzi nie słuchać. Ja kieruję się tym, co mówi mi wykres i co jest na nim i co mogę bezpośrednio z niego odczytać. A w momencie, kiedy mamy taki silny ruch do góry, ja również w swojej analizie poza samym price action wykorzystuję jeszcze dwa dodatkowe wskaźniki. RSI, o tym już wspominałem jakiś czas temu, drugi to jest AO, czyli Awesome Oscillator. Kiedyś nagram o nim osobne wideo i w troszeczkę większych szczegółach opowiem Wam, jak on funkcjonuje. Natomiast te dwa oscylatory to w zasadzie jest element strategii Momentum Strategy, czyli troszeczkę innego sposobu tradowania, aniżeli ten, który dotychczas cały czas Wam tutaj opowiadam. To był mój pierwotny sposób, który stosowałem, natomiast obecnie <clears throat> jest on moim dodatkowym, który uzupełnia moją strategię główną o punkty dodatkowej spójności, tak? Więc punkty spójności mamy w postaci tego downtrendu, który sobie wyznaczyliśmy tą linią, bearish order blocka, BROB, tak, czyli mamy jakieś dwa punkty przecięcia. No i teraz zobaczymy, co się z tą ceną zadzieje faktycznie na niższych interwałach czasowych. Jak zobaczymy, już teraz mamy niedźwiedzią dywergencję, tak? Czyli RSI jest po pierwsze w obszarze overbought. Co prawda to samo w sobie jeszcze nam nic nie mówi, bo w tym obszarze overbought ona może być i tygodniami, ale jeżeli mamy się doszukiwać jakiegoś rewersalu, strefa overbought jest jak najbardziej tą, na którą powinniśmy zwracać uwagę. Więc RSI jest w overbought. Do tego każdy jej kolejny szczyt jest coraz niższy w momencie, kiedy każdy szczyt ceny jest coraz wyższy, tak? Czyli dywergencja, czyli rozbieżność. Jedno idzie w jedną stronę, a drugie w drugą. Więc rzeczywiście dla nas to jest znak, że faktycznie coś tutaj zaczyna się dziać nam nie tak. Nie tak z wzrostami i potencjalnie coś właśnie z naszym rewersalem, którego tak się staramy go tutaj doszukać, tak? Więc na czwórce tutaj ani na jedynce nie znajduję jeszcze poza tymi podpowiedziami żadnych formacji swing failure pattern bądź też innych, więc no zobaczymy, co tam nam się tutaj jeszcze zadziało.
Właśnie. I na czwórce, który był naszym interwałem, który sobie analizowaliśmy, mieliśmy swing failure pattern, tak? Czyli cena chciała zrobić nowy szczyt, ale jej nie wyszło. Fail. Nie udało się jej zrobić tego nowego swinga. Co więcej, bardzo wyraźna dywergencja na wspomnianym wcześniej RSI oraz minimalna na oscylatorze. AO zawsze jest nieco lagujący względem RSI, więc taka wyraźna dywergencja na AO to już jest naprawdę zazwyczaj oznaka tego, że jest już, że ten reversal naprawdę następuje. Natomiast ja dzisiaj tutaj w ten trade niestety nie udało mi się wejść, ponieważ właśnie tutaj czekałem, co się będzie działo z tą górką tutaj i czy skoro na czwórce mieliśmy już SFP, no to na jedynce patrzyłem, gdzie mamy tutaj market structure break i gdzie potencjalnie będę mógł wejść w mojego trade'a z targetem na w zasadzie ten low. 4H target low. Ok. Nie wiem, na żółto sobie go tutaj zaznaczmy. No więc na czwórce analiza wyglądała nieźle, wykonanie na jedynce. Market structure break nastąpił, natomiast moje ordery, które miałem tutaj poskładane, no niestety nigdy nie zostały zrealizowane. Ten trade bardzo ładny, bo 3,42R z no poczwórnym chyba raz, dwa, trzy, cztery, tak, nie, raz, dwa, trzy, po piątnym, nie ma takiego słowa, no nieważne, z bardzo dużym potwierdzeniem na wielu różnych płaszczyznach, tak, czyli doszliśmy do 4HOB. Zahaczamy tutaj o tą trendlinię, dywergencja na RSI, dywergencja na awesome oscylatorze, swing failure pattern na czwórce, tak? No więc tutaj mnożyć można tych sygnałów, które jasno nam mówią o tym, że dobra, coś tutaj się na pewno dzieje i to momentum tutaj już po prostu wygasa i że ten reversal prawdopodobnie będzie można się go spodziewać, tak? I co się stało? No faktycznie cena nam tutaj już zjechała. <laughs> Ja oczywiście już ten order dawno zdjąłem, w sensie dawno, godzinę temu, bo on już nie zostanie wypełniony i to już w zasadzie będzie zupełnie inny setup, tak? Natomiast no widać tutaj, że już usuńmy sobie nawet to wszystko już też w takim najprostszym rozumowaniu. Mamy high, low, high, low, tak? Czyli mamy tutaj tą naszą strukturę, więc możemy sobie jasno wyznaczyć, że to jest nasz range low w tym momencie, a tutaj już mamy teraz nasz range high, tak? Więc ten reversal, który tutaj następuje, no to targetem po prostu będzie low. Czy od razu musimy tutaj ściągnąć tą płynność z tego? No nie, bo jak sobie zejdziemy na jakiś niższy interwał typu 15 minut, <clears throat> to zobaczymy sobie, że ten order block, który tutaj w zasadzie mamy, on też jest duży i to w nim może się nastąpić jakiś ponowny reversal. Ponowny reversal. Tak? I teraz tutaj może będziemy mieli znowu jakiś pattern na odwrócenie tego trendu, co będzie potencjalnie nam zwiastowało, że może w jakiegoś longa tutaj będziemy mogli wejść, bo ten gaz no, wygląda silnie, więc na tygodniówce dalej mając bullish bias, no raczej będziemy starali się teraz szukać gdzieś na 12 kolejnych longów. Natomiast no tutaj mamy jeszcze fair value gap, czyli tą samą sytuację, którą na tygodniówce, czyli nieefektywność, czyli zbyt szybki ruch ceny, <clears throat> który, przepraszam, który spowodował tą nieefektywność, więc być może będziemy mogli się spodziewać, że cena zejdzie nam niżej, być może nawet do tego order blocka, albo być może w obszarze FVG będzie nam wypełniało na jakiegoś potencjalnego longa. Tak więc no to wszystkie te zagrania trzeba dostosowywać do odpowiednich timeframe'ów i nasze oczekiwania co do targetów również względem timeframe'u, na który gramy. No dobra, to w zasadzie tyle. Konkluzja jest taka, tradować można, uważam, wszystko, a koncepty, które stosuję, są skuteczne nie tylko na rynkach kryptowalut, jak również i na rynkach tradycyjnych. To chyba tyle. Wideo wyszło dłuższe niż zamierzałem, ale jak zauważyliście, pewnie lubię bardzo mówić, dlatego no zawsze mi to się troszkę przedłuża. Tym samym, nie przedłużając, kończę. Dzięki i na razie.